Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Arkadiusz Bonder, jestem prezesem zarządu spółki CTS Chemistry, która jest właścicielem marki Technika Antypoślizgowa, od lat specjalizującej się w zabezpieczeniach antypoślizgowych powierzchni. Przede wszystkim na samym początku chciałbym podziękować pani Agnieszce Dębińskiej za zaproszenie, dzięki któremu będziemy mogli tak znakomitemu gronu Państwa przedstawić zagadnienia związane z bezpieczeństwem zaczynającym się od podłogi. Drodzy Państwo, według ZUS roczne koszty wynikające z wypadków związanych z potknięciami i poślizgnięciami to jest 4 miliardy złotych. Tutaj nieuwzględnione są koszty jeszcze absencji pracowniczej, jak również nieuwzględnione są koszty wypłat odszkodowań, które wypłacają fundusze czy firmy ubezpieczeniowe. Szacujemy, że ta kwota jest bardzo zbliżona, czyli roczne koszty spowodowane przez potknięcia i poślizgnięcia to jest około 8 miliardów złotych. Okazuje się, że 77,1% wszystkich wypadków to są wypadki przez potknięcia i poślizgnięcia. I statystyki mówią, że jest to druga co do wielkości przyczyna wypadków po wypadkach komunikacyjnych. Drodzy Państwo, GUS nam mówi, że co piąty wypadek przy pracy to jest poślizgnięcie. Mamy jak gdyby temat zdiagnozowany, tak, jest to problem oczywiście, zgadzamy się z nim, to są fakty, z faktami nie dyskutujemy, ale generalnie próbujemy jakoś to obejść, zamiatamy temat pod dywan, przykrywamy problem matami antypoślizgowymi, stawiamy żółte potykacze, które nie do końca jak gdyby spełniają swoją rolę, dlatego że jesteśmy już w tej chwili przyzwyczajeni, nasz umysł podświadomy widzi całą masę tych potykaczy i tak naprawdę nie zwracamy na to uwagi i nie zmieniamy sposobu przemieszczania się, czy podłoga jest mokra, czy sucha, natomiast potem niestety kończy się to tak, jak się kończy. Nie, drodzy Państwo, myślę, że warto by było też przejść i przybliżyć Państwu temat troszeczkę związany z regulacjami prawnymi, które występują w naszym kraju. Jest ich troszkę. Następne trzy slajdy przybliżą Państwu, dlaczego warto zająć się antypoślizgiem, dlaczego warto w ogóle o tym mówić i dlaczego warto pomyśleć również o bezpieczeństwie podłóg, które tak naprawdę w całym zagadnieniu bezpieczeństwa w zakładach pracy są istotne, ponieważ no wiadomo, inne ryzyka mogą być, można je ominąć, natomiast po podłodze się przemieszczamy, w związku z tym podłoga jest naszym przeznaczeniem, drodzy Państwo, niestety, i mamy kilka regulacji prawnych. Ustawa Prawo budowlane, artykuł 5, podpunkt 1 nakłada na nas obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa użytkowania i dostępności obiektów.
Ta sama ustawa Prawo budowlane, artykuł 62 punkt 1 nakłada na właścicieli obiektów obowiązek poddawania obiektów okresowej kontroli raz na 5 lat minimum. Jest jeszcze jedna regulacja, to jest ustawa o gospodarce nieruchomościami, artykuł 184b, który nakłada obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa użytkowania i właściwej eksploatacji nieruchomości. To wszystko spięte jest pod dwa rozporządzenia. Jedno rozporządzenie to jest rozporządzenie ministra pracy i polityki socjalnej w sprawie ogólnych przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy, jak również rozporządzenie ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Te dwa akty prawne mówią o tym, że w miejscach, w których znajdują się ludzie, czyli zakłady pracy, na miejsca użyteczności publicznej, zaplecza, toalety, kuchnie, wejścia, wyjścia do budynków i inne tego typu powierzchnie powinny być wykonane z materiałów nieśliskich. Natomiast co to są materiały nieśliskie? Kiedy się ślizgamy, kiedy się nie ślizgamy? To wszystko wynika z kolejnych jak gdyby regulacji. Instytut Techniki Budowlanej opracował odporność na poślizg posadzek w budynkach mieszkalnych i w budynkach użyteczności publicznej. Wymagania odporności posadzek na poślizg, jak również Ministerstwo Rozwoju i Technologii opracowało standardy dostępności budynków dla osób niepełnosprawnych. Te dwa jak gdyby instytuty, czy te dwie pozycje, one w sposób bezpośredni kwantyfikują, co jest śliskie, co jest nieśliskie. O tym wszystkim też za chwilę Państwu bardzo szczegółowo opowiemy. No i oczywiście te wszystkie regulacje prawne spina artykuł 91a podpunkt 4 ustawy Prawo budowlane, który stety lub niestety nakłada na wszystkich, którzy nie stosują się do tych wszystkich zaleceń, nakłada kary grzywny, ograniczenia lub pozbawienia wolności. I myślę, że to jest coś, co zarówno mnie, jak i Państwa szokuje, ale niestety zagadnienie bezpiecznej podłogi jest ważne i dlatego musimy mieć pełną świadomość tego, co mamy u siebie w zakładach i z czym możemy, czy z jakimi ryzykami powinniśmy się zmierzyć. Drodzy Państwo, skoro przeszliśmy już przez liczby, przeszliśmy już jak gdyby przez regulacje czy obowiązki, jakie nakłada na nas pewna regulacja prawna i wszyscy ci, którzy są tego świadomi, że jest to ważne, że jest potrzebne, zaczynają szukać różnego rodzaju narzędzi w celu rozwiązania tego problemu. Najprostsze rozwiązania i według nas takie pewne substytuty to są, tak jak już wcześniej wspominałem, to są maty, to są papiery ścierne przyklejane To są różnego rodzaju potykacze, to są różnego rodzaju znaki informatyczne, które informują o tym, że podłoga jest nieśliska. Ci z Państwa, którzy próbują pójść głębiej, mogą znaleźć różnego rodzaju rozwiązania w postaci powłok poliuretanowych. I tutaj na slajdzie po lewej stronie jest pokazana powłoka poliuretanowa, która jest powłoką nietrwałą. Oczywiście w dużym stopniu ona ogranicza poślizg, natomiast jest nietrwała, rujnuje nam estetykę powierzchni, ponieważ tracimy połysk, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z kamieniem naturalnym. Drugim rozwiązaniem to są różnego rodzaju taśmy, papiery ścierne i inne materiały, które są przyklejane na schody, na powierzchnię, to są noski różnego typu, ale one niestety również są nietrwałe, te noski się odklejają, papier się odkleja, są bardzo trudne w utrzymaniu czystości. No nie jest to łatwe i na pewno nie jest to najkorzystniejsze rozwiązanie. Oczywiście możemy pójść dalej. Zarówno w kraju, jak i za granicą możemy znaleźć różnego rodzaju substancje chemiczne. No niestety to, co jest dostępne na rynku, jest na bazie kwasów, który powoduje korozję i erozję materiałów. Efektem tego są różnego rodzaju plamy, przebarwienia, są różnego rodzaju smugi i przede wszystkim utrata estetyki. Kolejnym rozwiązaniem, które można znaleźć na rynku, to są różnego rodzaju maty. Maty, one zaburzają nam estetykę, oprócz tego, że rujnują nam to wszystko, co architekt czy właściciel obiektu chciałby wyeksponować, czyli piękną podłogę, która się pięknie błyszczy. To na dodatek są jeszcze siedliskiem bakterii, patogenów, no i niestety w porach wilgotnych również niesympatycznie pachną. Drodzy Państwo, może spróbujmy przymierzyć się i poszukać, jakie najnowsze rozwiązania są dzisiaj dostępne na rynku i jakim warunkom one powinny odpowiadać. Ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, od lat zajmujemy się zabezpieczeniami antypoślizgowymi, od lat zgłębiamy jak gdyby zagadnienia antypoślizgowości. Według nas najnowsze, nowoczesne metody powinny być przede wszystkim mierzalne, powinny być skuteczne, skutecznie zabezpieczać, powinny być długotrwałe, no i oczywiście ich skuteczność powinna być poparta certyfikatem zgodności zgodnie z wytycznymi ITB i Ministerstwa Rozwoju. Może chciałbym jeszcze tutaj pokazać Państwu mniej więcej, jak mierzymy dzisiaj poślizg. Co to jest poślizg? Dzisiaj w Polsce jest przyjęta norma PN-EN 130-36-4. Jest to norma ogólnoeuropejska, ma również status normy krajowej. Wcześniej była dedykowana do badania dróg samochodowych i lotnisk, natomiast dzisiaj Została wybrana przez Instytut Techniki Budowlanej również do badania antypoślizgowości podłóg. Myślę, że to jest fortunne rozwiązanie i dobre, dlatego że jest pewna spójność mierzenia śliskości podłóg czy śliskości powierzchni, po których się przemieszczamy. I w mojej ocenie, czy w naszej ocenie jest to bardzo dobre rozwiązanie. Drodzy Państwo, to jest bardzo fajna norma i ona nam daje jak gdyby trzy przedziały, które są dla nas ważne. Jeżeli mówimy o klasyfikacji, to jest jednostka PTV, czyli Pendulum Test Value, ponieważ tak jak wcześniej na slajdzie pokazaliśmy, do pomiaru jest wykorzystane wahadło angielskie i tu mamy trzy przedziały. Przedział od 0 do 24 mówi nam o tym, że mamy bardzo wysokie ryzyko poślizgnięcia. W przedziale PTV od 25 do 35 mamy średnie ryzyko poślizgnięcia i wszystko, co jest powyżej 30 PTV, to jest już bezpieczne, jest nieśliskie i w tym momencie na podłogach czy powierzchniach, które charakteryzuje taki współczynnik, wysoki współczynnik PTV, nie mamy już do czynienia z poślizgnięciem, mamy do czynienia wyłącznie, tylko i wyłącznie z potknięciem. Drodzy Państwo, ponieważ mamy masę kontaktów zagranicznych i szczególnie w krajach Europy Zachodniej, Irlandia, Wielka Brytania, tamte normy są stosowane znacznie dłużej niż u nas. Tam właściciele obiektów mówią tak, ok, jak mam 36 PTV, to nie mój problem i jestem bezpieczny. Natomiast jeżeli moja podłoga nie spełnia warunku 30 PTV, no to niestety mam problem. I tam powstała cała branża antypoślizgowa przez lata. Są firmy, które specjalizują się tylko i wyłącznie w pomiarach, te pomiary są bardzo drogie. I są również firmy, które specjalizują się w wykonywaniu zabezpieczeń antypoślizgowych. Myślę, drodzy Państwo, że my jesteśmy w tej chwili w Polsce również na progu takich zmian i przemian i to wszystko, co tam już się wydarzyło, to wszystko jest przed nami. Chciałbym powiedzieć Państwu jeszcze kilka słów na temat tego, o czym już na pewno doskonale wiecie, czyli dotychczas w Polsce stosowane były normy według klasyfikacji niemieckiej, to są normy DIN. I norma taka najbardziej popularna, najbardziej znana to jest norma DIN 51130, czyli to jest klasyfikacja antypoślizgowa dla płytek ceramicznych od R9 do R13. Wszyscy doskonale wiemy R, R i tak dalej. Jak nie śliskie to R, R tyle czy R tyle. To jest taki najbardziej parametr, z którym najczęściej się spotykaliśmy do tej pory. Mamy również, i to jest oczywiście norma statyczna, czyli wykonywana na platformie i tylko i wyłącznie w instytucie.
Mamy również pomiary według normy DIN 51131, to są pomiary dynamiczne. Tutaj mierzymy współczynnik tarcia dynamicznego i jego jak gdyby klasyfikacja mieści się od 0 do 1, czyli wszystko, co jest powyżej 0,55, 0,56 to jest już w miarę bezpieczne, wszystko, co poniżej, niestety wymaga naprawie bądź też zabezpieczeniu. Jest kolejna norma stosowana na płytkach basenowych, to jest norma dla stopy bosej i ją charakteryzuje norma DIN 51097 i tutaj te płytki są w klasach powiedzmy od A do C. I z tym na pewno Państwo się zetknęliście. Jak mierzymy? Oczywiście normy DIN mierzymy specjalnym urządzeniem, to jest urządzenie FSC. Nasza firma dysponuje takimi urządzeniami, również możemy Państwu takie pomiary wykonać w miarę potrzeb. Natomiast my dzisiaj wykonujemy pomiary zgodnie z obowiązującymi przepisami na dzień dzisiejszy i wykonujemy pomiar antypoślizgowości, wystawiamy certyfikaty zgodności oraz dostarczamy wydruki charakterystyki współczynnika tarcia dynamicznego zabezpieczonej powierzchni, jeżeli jest oczywiście taka potrzeba naszego klienta. Wszystko wykonujemy zgodnie z wytycznymi Instytutu Techniki Budowlanej i Ministerstwa Rozwoju. Drodzy Państwo, jakie problemy rozwiązuje firma CTS Chemistry? Jeżeli Twoja posadzka jest śliska, oczywiście wykonamy dla Ciebie skuteczne zabezpieczenie poślizgowe. Odzyskasz równowagę i poczucie bezpieczeństwa. Najważniejsze jest to, że technologie, które zastosujemy, to są nasze własne technologie i one nie zmieniają estetyki powierzchni, czyli zarówno przed, jak i po płytka wygląda tak samo, a nawet lepiej. Mówimy tutaj o płytkach używanych, płytkach, które mają wiele lat. Natomiast płytki przed i po aplikacji zachowują cały czas swoją estetykę i zachowują również swój połysk. Jeżeli masz nową płytkę, ale śliską posadzkę, warto zabezpieczyć ją antypoślizgowo. Jeżeli chcesz, oczywiście możemy ją później zaimpregnować, po to, aby efekt świeżości trwał długo i żeby łatwiej było ją oczywiście utrzymać w czystości. Natomiast jeżeli Państwo macie podłogi stare, podłogi zniszczone, <clears throat> oczywiście je doczyścimy, odplamimy, usuniemy wszystkie zabrudzenia, zabezpieczymy antypoślizgowo, po to, aby była bezpieczna i dla Ciebie, dla Twoich pracowników, dla Twoich klientów, dla bliskich.
Oczywiście, jeżeli Państwo odpowiadacie za powierzchnie, które znajdują się w budynkach użyteczności publicznej, wykonamy profesjonalne pomiary antypoślizgowości, wystawimy certyfikat zgodności, czyli, drodzy Państwo, dostaniecie dokument, z którego będzie wynikało, czy podłoga jest śliska, czy nie śliska, czy jest bezpieczna, czy też nie. Jeżeli trzeba, dołączymy również wydruk charakterystyki współczynnika tarcia dynamicznego. Ewentualnie dostarczymy Państwu innych informacji, które będą konieczne. Drodzy Państwo, co wyróżnia naszą metodę? Myśmy nazwali naszą metodę ZAP, czyli zabezpieczenia antypoślizgowe. ZAP to profesjonalna usługa oparta na autorskiej, skutecznej technologii. Wykonujemy ją preparatami własnej produkcji. Zabezpieczamy każdy rodzaj powierzchni wykonany z kamienia, ceramiki, betonu lub cegły. Metoda ta pozwala również na zabezpieczenie zarówno starych, jak i nowych powierzchni. Nadaje się do stosowania na zewnątrz i wewnątrz. Jest bezpieczna dla materiału, nie niszczy, nie trawi, nie wytraca połysku, nie pozostawia plam i przebarwień. Przede wszystkim jest bezpieczna zarówno dla ludzi, jak i dla środowiska, ponieważ jest metodą mineralną opartą na bazie wody. Drodzy Państwo, nasze zabezpieczenia antypoślizgowe ZAP możemy wykonać według wszystkich standardów. To są zarówno standardy DIN, standardy niemieckie, jak i polskie standardy według normy PNEN 130-36-4. Oczywiście wykonanie to poświadczymy certyfikatem zgodności, no i oczywiście udzielimy Państwu gwarancji w zależności od tego, gdzie ta powierzchnia się znajduje. Tak jak już wcześniej wspominałem, zabezpieczymy każdy rodzaj powierzchni, powierzchnię ceramiczną, powierzchnię betonową, powierzchnię wykonaną z kostki, z cegły, z każdych innych materiałów mineralnych, z kamienia naturalnego. Na zewnątrz i wewnątrz. Nasza technologia jest odporna na niskie i wysokie temperatury. Najważniejsze jest to, że przed i po aplikacji powierzchnia jest ładna, błyszcząca i estetyczna, a przede wszystkim bezpieczna. Drodzy Państwo, nasze technologie powstały na poligonie. Zaczęliśmy wiele lat temu od zabezpieczeń antypoślizgowych. Potem się okazało, że napotykamy na różnego rodzaju zabrudzenia, zabrudzenia w postaci kamienia, w postaci plam różnego typu. W związku z tym opracowaliśmy kilka technologii, skutecznych technologii do doczyszczania. Dzisiaj jesteśmy w stanie bardzo skutecznie usunąć różnego rodzaju przebarwienia, wieloletnie osady kamienne, złogi, wykwity solne, wieloletnie tłuszczowe zabrudzenia, zabrudzenia polimerowe, ponieważ na skutek konserwacji na podłogach znajduje się cała masa polimerów i to jeden na drugim bardzo trudne do usunięcia. Usuniemy stare osady z mydła, wykwity, pleśnie, glony. Usuniemy również stare plamy olejowe. To jest odwieczny problem.
bo stare plamy olejowe są bardzo trudne do usunięcia, natomiast my dysponujemy preparatami, technikami, które umożliwiają całkowite usunięcie tych zabrudzeń. Proszę Państwa, tam gdzie jest wysoka temperatura i jest też woda, dużo wody, tam się osadza kamień. Kamień jest bardzo trudny do usunięcia, to są osady różnego rodzaju brunatne, które są odporne dosłownie na wszystko. Dysponujemy technologią, która przez lata została udoskonalona. Dzisiaj doskonale ją stosujemy w kraju i za granicą, jak również nasze preparaty sprzedajemy na wszystkie kontynenty i bardzo skutecznie radzą sobie z zabrudzeniami. Jeżeli już mamy to wszystko zrobione, czyli mamy doczyszczoną powierzchnię, zabezpieczoną, odkamienioną, odolejoną, usunięte plamy, warto ją zaimpregnować. Drodzy Państwo, impregnacja chroni przed wnikaniem wody, wnikaniem brudu. Tę impregnację możemy wykonać w dwóch technologiach. Technologia pierwsza to jest technologia transparentna. Możemy też dla Państwa wykonać to w technologii tak zwanej z podbiciem koloru, bądź też uzyskać efekt mokrego kamienia czy mokrej podłogi. Wtedy wyrównujemy różnego rodzaju przebarwienia, które są, i ta podłoga ma efekt taki bardzo świeżej i uwydatnia kolory. Często piękne kamienie marmurowe czy granitowe, one mają całą masę różnych wdzięków w sobie i nasza technologia impregnacyjna bardzo ładnie te dźwięki zabezpiecza, uwydatnia i pokazuje. Drodzy Państwo, od lat pracujemy z różnymi firmami z różnego poziomu, pracujemy z firmami międzynarodowymi, z firmą Colliers, Cushman, pracujemy z producentami ceramiki Tubądzin, Nowa Gala, pracujemy też z firmami tak budowlanymi jako podwykonawca, to jest Budimex, to jest Skanska, to jest Warbud. Proszę Państwa, pracujemy z firmami takimi jak Lot, Falk, Amazon. Dzisiaj wykonaliśmy ponad 1000 różnych realizacji w kraju i za granicą. To są różne obiekty, to jest m.in. lotnisko Chopina, lotnisko Pyrzowice, Polin Muzeum w Warszawie, Manufaktura Łódzka, Metro Warszawskie, Hotel Arłamów, Wedel, Fabryka Czekolady. Drodzy Państwo, nawet w Australii wykonywaliśmy zabezpieczenia antypoślizgowe w budynku Policji Federalnej w Departamencie Głównym w Sydney, a więc mamy bardzo, bardzo szerokie doświadczenie. Jesteśmy w stanie Państwu pomóc. Jesteśmy w stanie rozwiązać wszystkie lub też wiele Państwa problemów. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście do kontaktu. Jesteśmy do Państwa dyspozycji pod mailem, jesteśmy pod telefonem. Bardzo chętnie przyjedziemy, wykonamy bezpłatne testy, wykonamy bezpłatne próby. Zawsze przed aplikacją czy przed usługą wykonujemy testy.
Dzięki temu jesteście w stanie Państwo stwierdzić, czy technologia działa, czy nie, czy chcecie ją, czy nie chcecie, czy chcielibyście może impregnację z podbiciem, czy bez podbicia koloru, czy chcecie zabezpieczenie w całości. Do tego wszystkiego jesteśmy, że tak powiem, tutaj do Państwa dyspozycji. Zapraszamy do kontaktów, zapraszamy również na szkolenia. Organizujemy szkolenia z zakresu antypoślizgowości, szkolenia z technik, technologii dostępnych na rynku i na takie szkolenia bezpłatne również Państwa zapraszamy. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz dziękujemy Pani Agnieszce za to, że umożliwiła nam, dała nam możliwość skontaktowania się z Państwem. Dziękuję, do widzenia Państwu i życzę wszystkiego najlepszego.